Bo moja historia jest taka, że siedzę i słucham sobie, wydaje mi się, że to było radio, wiesz, Nowy Świat, czy coś takiego. Mhm. I y, jest wtedy ta, ten taki mm, ekologiczny dołek, że PiS tam, wiesz, tnie te wszystkie lasy, mm, Puszczę Białowieską, tak, po prostu jakieś takie, wiesz, takie, takie mm, dziwne zachowania.
Wiatraki wyłącza, tak?
I nagle, kurczę, słyszę w radiu, że jakiś koleś opowiada, że las na zawsze, las na zawsze, że oni robią taką fundację i te lasy chronią i że nikt ich nie może wyciąć. Kurde, ty, ciekawe to jest, nie? No i jakby z radia gościa poznałem, nie? Gdzieś tam sobie zacząłem śledzić to, umówiłem się z nim na kawę, pogadaliśmy sobie coś tam i ten temat jakoś we mnie kiełkował. I jak miałem czterdzieste urodziny, to stwierdziłem, że kurczę, będzie może taki fajny pomysł, ja nic nie potrzebuję żadnych prezentów, że zamiast kupować mi prezenty, to zrzućmy się i kupimy kawałek takiego lasu z Las na zawsze i on sobie tam będzie na zawsze i to będzie fajny prezent. No i udało się po, pozbierać tyle, że tam kupiliśmy jeden hektar tego lasu. No i znów jakby, wiesz, kupiliśmy ten hektar lasu, no w sumie fajnie, Michał przysłał jakieś fotki, ładnie to wyglądało. I znów, wiesz, minął taki rok. No to tam sobie cały czas kiełkowało we mnie. No i Michał mówi, wiesz, teraz będziemy robić takie otwarcie tego lasu. Otwarcie lasu, nie? Okej, <laughs> okay, Michał, nie, spoko. Na otwarciu lasu jeszcze nie byłem. <laughs> No i pojechałem tam, pod Nowy Sącz, w ogóle z Wrocławia to daleko. E, Wytrzyszczka. Pojechałem tam, weszliśmy do tego lasu, ten las jest naprawdę piękny. W sensie, kurczę, tak, on, on tak, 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 tak.
On już jest. Oni tam zarówno sadzą, jak i kupują lasy i zmieniają zapisy w księdze.
On, on jest i, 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 i jemu groziło po prostu wycięcie. To znaczy był wystawiony, wiesz, tam, O L X-ie i jakby cena zazwyczaj to jest taka cena, ile drewna stamtąd wyjmiesz, to tyle kosztuje. No i jak tam pojechałem i zobaczyłem ten las, to normalnie się wzruszyłem. Serio, po prostu stary, miałem łzy w oczach. Nie? Ja nie jestem gościem, który po prostu się wzrusza, wiesz, na, nie wiem, na filmach, nie? Więc jakby byłem naprawdę wzruszony. Byłem wzruszony tym, że mogło tego nie być, a jest. I to jest wspaniały las, który jest, wiesz, kurczę, jak dzieło sztuki, monumentalny. Wzruszyłem się tym, że przyszli tam ludzie okoliczni, jakieś babuleńki, kurczę, które mówią, a ja w tym lesie tam, wiesz, na grzyby chodziłam, a ktoś tam z dziewczyną tam chodził, a ma dzisiaj osiemdziesiąt lat, ale wiesz, on to pamięta, bo ten las to nie jest tylko przyroda, tylko to są te wszystkie historie, wiesz. I ci ludzie, oni po prostu byli mega zaangażowani w to, żeby tego lasu nikt nie wyciął, nie? Też się dokładali zresztą do tego, nie?
I wiesz, to były cztery hektary lasu razem, które się udało yy, uratować. Mega mnie to poruszyło. No i się bardzo zacząłem nakręcać w zasadzie, okej, co zrobić, żeby no więcej tego robić.
A ile kosztują cztery hektary lasu pod Nowym Sączem?
Wiesz, tak, wiesz co, jeden hektar lasu tak mniej więcej kosztuje pewnie około sto tysięcy złotych, nie?
Okej.
Natomiast im się więcej kupuje, tym jest taniej, nie?
Okej.
Yy, I, i zacząłem kminić yy, i zacząłem myśleć razem tutaj z ekipą z Las na Zawsze, fantastyczni ludzie, którzy od lat sadzą lasy. A od niedawna zaczęli też właśnie chronić te lasy, którym grozi wycięcie. I oczywiście sadzenie jest super, jest mega potrzebne i bardzo przyjemne, ale chronienie, wiesz, jakby te lasy mają siedemdziesiąt i więcej lat.
Ale chronienie jest skuteczniejsze, nie? To tam węgla jest.
To jest raz, ale też jakby, wiesz, dosadzić zawsze możemy, ale to, co tutaj stoi i jest wspaniałe, to jakby jak to wytniemy, to tego już nie będzie. Nie? To wiesz, nie, nie idziesz do Luwru, nie rozwalasz Monalizy, żeby sobie wziąć tą bejtramę na drewno, nie? A to jest trochę tak, nie? Że jakby wywozisz drewno z takiego lasu, a niszczysz cały, wiesz, ekosystem, nie? No i te wszystkie wspomnienia, jakby to jest naprawdę dużo głębsze coś niż tylko chronienie, wiesz, roślinek. E, więc bardzo się w to zacząłem angażować. E, pojechałem na pierwsze sadzenie też lasów. E, wpadłem na pomysł, żeby kolegów przedsiębiorców zacząć zabierać na to. O, określiliśmy to takim mianem Golfa dwa zero, bo wiesz, nie ma to wad golfa, a ma wszystkie zalety. Czyli zalety, no, że jest to takie bardzo elitarne i nie każdy to lubi, nie?
Jakie są wady golfa?
Jakby przez to. Natomiast chodzisz sobie na zewnątrz, w przyrodzie, robisz jakąś lekką pracę, bo sadzenie lasów wbrew pozorom, potwierdzam, nie jestem atletą, nie jest jakieś super męczące. E, gadasz sobie z ludźmi i gadasz sobie z super ludźmi i w ogóle wiesz, to jest takie bardzo otwierające, bo naprawdę masz świetne rozmowy, sadząc sobie ten las. Bo masz może trochę tego myślenia w tle, że wiesz, my go posadzimy, a dzieci moich dzieci mogą tu przyjść i to będzie sobie rosnąć. I Las na Zawsze robi to bardzo wszystko mądrze, bo, bo sadzi drzewa liściaste, więc te lasy, one się zamienią kiedyś w puszcze. I, i, i wokół tego wszystkiego no, bardzo się w to angażuję i staram się pomóc jak tylko mogę. Trochę tak włączając biznes. No i teraz też będziemy uruchamiać taki projekt, który się nazywa Połączona Puszcza Polska. I Połączona Puszcza Polska to jest projekt, który mówi: znajdźmy wspaniałe lasy w Polsce, które są jeszcze w rękach prywatnych i może im grozić wycięcie. Kupmy te lasy w, w całej Polsce, no i połączmy je w taki twór, który będzie czymś na miarę nowego parku narodowego.
My oczywiście prywatnego, nie?
P- prywatnego.
Bardziej społecznego może niż prywatnego, nie?
O, społecznego.
I oczywiście zabezpieczamy to tak, żeby tego nikt nigdy nie mógł wyciąć.
No tam są zapisy w księgach wieczystych. Dość dużo takich prawnych rozwiązań ta fundacja zaczęła robić.
Tak.
To Michał o tym opowiadał kiedyś.
Tak, tak. Fundacja jest bardzo dobrze na to przygotowana i, i, i ja też to sprawdzałem, bo też jakby dołączyłem teraz do, do grona jakby fundatorów i do rady, więc jakby też
U. Zakrę- zakręciłeś się przez ten jeden las jak nie wiem co, nie?
tak. Tak, tak, bo to wiesz co, bo to jest stricte, to są stricte emocje, nie? W sensie naprawdę czujesz jakieś połączenie i, i wiesz co, i też jakby widzę to, bo jest tak, jak rozmawiam z ludźmi, to część osób po prostu tylko zaczynam o tym mówić, mówi, las, tak, ja zawsze od dziecka coś tam chciałbym i bach, od razu, a część mówi, okej, a tam ile to C O dwa pożera, a czy nie lepiej coś tam i jakby to też jest okej, ale część ludzi ma to połączenie, a część nie ma.
Mhm.
To jest wszystko okej, nie?
I to jest okej.
Ja, ja mam po prostu, więc jakby mnie to mega jara.